Hej, dzisiaj zapraszam Was do takich moich przemyśleń, podsumowań roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pod względem kosmetycznym. Jeśli chodzi o to, jak podsumuję to wszystko, to uwaga, ja mam Excela od zeszłego roku, już taki konkretny Excel to jest, z podziałem i ze spisaniem wszystkiego, co mam w swoich zasobach. Kiedyś to robiłam w zeszycie, teraz mam w Excelu. Zapisuję sobie, co wykończyłam, co mam nowe, wpisuję to do kategorii, na przykład podkłady, korektory, pudry. Jeśli mam pielęgnację, to jest stricte wszystko z pielęgnacji napisane. Ten mój system jest inspirowany systemem Hailey O, czyli e, wcześniej miała e, kanał, który się nazywał Just Buy the Makeup, teraz jest przemianowany jako Hailey O. I możecie ją też znać na przykład z Beauty News. I Kat i Hailey bardzo lubię oglądać i one dają taki fajny przykład tego, jak to wszystko można robić. Jak można dobrze zarządzać swoją kolekcją makijażową. I właśnie ona pokazywała i podsumowywała swój rok, ten i poprzedni, za pomocą Excela. Miała wszystko wypisane, co dostała w P R-ze, co dostała ogólnie, co sobie zakupiła, ile czego ma, czy jest na plusie, na minusie, yy, czy nad jakąś częścią swojej kolekcji musi popracować. Ona ma ogromną tą kolekcję, więc yy, to wszystko wygląda tak, jeśli patrzymy się na te liczby. Ale no, zrobiłam sobie przez cały rok, mega mocno się starałam i robiąc sobie tego Excela, postanowiłam, że będę spisywała każdą nowość kupioną w danym miesiącu. Dwa lata temu miałam na przykład kompletnie przez miesiąc nic nie kupowałam, patrzę, że coś musiałam dosłownie kupić. Musiałam, nie wiem, kupić żel, dezodorant, pastę do zębów. Takie, wiecie, stricte potrzebne rzeczy, niepotrzebne rzeczy, takie to już mam tam w zapasie, coś bo jest w promocji, mi się podoba. Nie. Żadne z tych rzeczy. Po prostu zero zakupów. No i w zeszłym roku sobie postanowiłam, że będę sobie spisywała, ile czego mam i w ogóle. I uwaga, w zeszłym roku to też nie jest do końca dobrze opisane, ponieważ miałam też jeszcze kalendarze adwentowe, które liczyłam jako jeden. No ale w zeszłym roku ilość zakupionych kosmetyków to była trzysta trzy sztuki. trzysta trzy. Jakby liczyć ceny standardowe wszystkich tych produktów. Jeszcze z przeliczeniem, jeśli coś kupowałam z Colourpop, no to jeszcze przeliczałam na dany kurs danego dnia, no to wyszło mi dziesięć tysięcy sześćset jeden złotych i czterdzieści jeden groszy. To jest mega dużo. Jakby bardzo duża kolekcja kosmetyków. Niektórzy mają trzydzieści kosmetyków. Ja mam z zeszłego roku tylko trzysta trzy. I na przykład w jednym miesiącu miałam osiemnaście kosmetyków, w kolejnym dziewiętnaście, a w kolejnym już trzydzieści. Na przykład, jeśli kupowałam jakiegoś boksa Jeśli kupowałam coś związanego właśnie z Colourpopem, co długo szło, więc na przykład zamawiałam w styczniu, dotarło do mnie w marcu, po przeliczeniu okazało się, że jest to już na przykład ponad tysiąc złotych z całego miesiąca, gdzie przypominam, to ja dawałam tylko i wyłącznie ceny pełne, a przynajmniej dziewięćdziesiąt procent mojej kolekcji to jest z cen niepełnych, promocyjnych. Bardzo często to było minus dwadzieścia procent, minus trzydzieści procent. Jeśli kupowałam coś w Rossmannie, bardzo mocno się staram najpierw sprawdzić, czy na przykład gdzieś nie, indziej nie jest na promocji. Jeśli kupowałam coś z jakiejś konkretnej firmy, jak Bielenda Professional, czy tam to Supreme Lab, starałam się, żeby to zawsze było na promocji. Jeśli coś dostawałam właśnie z Bielendy do, do zamówienia, to też to wpisywałam z pełną ceną. Więc nie dziwmy się, że tyle tego jest <laughs> i taka jest suma. W tym momencie zmieniłam trochę system, ponieważ mam cenę regularną, cenę, za którą kupiłam. I e, jeśli chodzi o tą cenę regularną, no to wiadomo, ona w każdym miejscu jest inna. Szczególnie jeśli patrzymy się na różne sklepy internetowe. Jeśli coś kupiłam na stronie Eveline, to patrzę się na stronę Eveline, a nie na stronę Rossmanna. Jakby najważniejsze jest to, gdzie to tak naprawdę kupiłam. Dodałam sobie w zeszłym roku taką serię y, specjalny, specjalną zakładkę w Excelu, czyli wykończone. I y, każdy miesiąc odrębnie liczony, czyli na przykład w styczniu, jeśli wykończyłam tylko cztery produkty, to były tylko cztery produkty wpisane, czyli wycięte, że tak powiem, z tego mojego Excela y, głównego, z tej rozpiski głównej. Więc na przykład cztery, osiem, siedem rzeczy, to jest mało, patrząc się na to, że na przykład w tym samym miesiącu kupiłam, skoro cztery wykończyłam, a osiemnaście kupiłam, no to jakby jestem czternaście na plusie. Z każdym kolejnym miesiącem było to około tych ośmiu, siedmiu, dziesięciu nawet. Widzę, że w sierpniu to po prostu zas-, zaszalałam, miałam aż szesnaście rzeczy, ale przez stricte pierwsze pół roku miałam bardzo mocny taki fokus na to, żeby moja cera była <laughs> ładna, ponieważ y, różne okazje się zdarzyły w wakacje, przed wakacjami jeszcze troszeczkę, y, więc chciałam wyglądać mega ładnie i chciałam, żeby ta skóra była w bardzo dobrej kondycji, więc trochę szalałam wtedy z kupowaniem właśnie na Bielendzie różnych rzeczy, patrzyłam się właśnie na Basic Lab, No i też dlatego w sierpniu miałam aż szesnaście rzeczy wykończonych, bo tak to idzie, no. Popatrzmy się na to, że wykańczamy wszystkie inne rzeczy po kolei dosyć regularnie, jak pianki, żele pod prysznic, jakieś tam nawilżacze, ale jeśli chcemy zagwarantować sobie takie stricte konkretne działanie, no to musimy zainwestować. Zawsze staram się przed końcem samego roku zrobić sobie takie sprawdzenie całej mojej kolekcji, spisanie od nowa, więc mam od tego momentu nowy Excel i tam właśnie, tak jak mówiłam, wykończyłam sobie te nowości jako cenę regularną i cenę y, zakupu. Kiedy przeglądam wszystkie konkretne szafki, wszystkie rzeczy, czy są dobre, czy są niepokruszone, czy na przykład szminki nie są śmierdzące, bo jeśli są śmierdzące, jeśli coś się stało z ich formulacją, jeśli coś się na nich pojawiło, no to wiadomo, wywalamy je, nie używamy tego więcej. To samo jest z cieniami, jeśli są już za stare, jeśli mamy porozwarstwiane podkłady, mamy porozwarstwiane korektory, patrzymy, wywalamy. Miałam też wiele produktów, które już były tak naprawdę na wykończeniu, używałam ich bardzo mało, ponieważ nie chciałam ich wykończyć. W tym momencie powiem Wam, ile wykończyłam produktów, czyli stricte przeszłam od samego początku do samego końca. To było aż osiemdziesiąt dziewięć produktów. Aż osiemdziesiąt dziewięć. Przed, od początku stycznia do końca grudnia wykończyłam osiemdziesiąt dziewięć produktów. To jest bardzo dużo produktów, szczególnie, że to głównie była pielęgnacja. Z kolorówki, wiecie, widzieliście wszystkie denka, bardzo mało wykończyłam. E, trochę było do pielęgnacji włosów, szczególnie maski do włosów z Garniera. Trochę było tych maseczek w płachcie. No, dalej mam bardzo dużo maseczek w płachcie. To jest część mojej pielęgnacji. Ale takie wyrzucone, właśnie stare produkty, wysprzątane, to było ich czterdzieści jeden. I w tym momencie moja kolekcja dalej się rozrasta. Kolekcja, no jakby moje zasoby. Nie chcę tego nazwać kolekcją, bo to ja tego nie kolekcjonuję. No może niektóre produkty bardziej kolekcjonuję. Ale to są moje zasoby, których używam prawie codziennie. Zazwyczaj na mnie część, którą wiem, że jest z palet. Wiem, że są dosyć nowe. Wiem, że mogę ich użyć bezpiecznie na innych. Tak samo. Mam jeszcze żel do brwi, którego nie testowałam z Benefitu, ale wolałam mieć sprawdzony żel z Eveline i nowy, i e, czysty, żeby użyć właśnie do malowania innych. Więc też wiele rzeczy z tych, które kupiłam w zeszłym roku, było dosyć podobnymi rzeczami. Kupowałam też e, kilka produktów dla mnie właśnie na te różne okazje, czy to podkład, który był mega drogi, bo to był Estée Lauder Double Wear. Więc e, uwaga, pokażę Wam, jak wygląda e, te czterdzieści jeden produktów.
Wyczyszczonych, że tak powiem, z kolekcji. Część z nich była już na tyle stara, że no wiecie, nie dało się już tego używać. Zeschnięta, stara, wykończona e, lub po prostu wiem, że już tego nie będę używała. Syoss, gdzie mi zostało chyba tyle. Uwielbianą przeze mnie w pewnym momencie N Y X Soft Matte Lip Cream, pudełko po pudrze z Wibo. Rzeczy od Tiny Bear, matowa pomadka, to jest lip gloss, Golden Rose, Wet n Wild, Sephora, Yves Rocher, My Secret, żel do brwi, szarą pomadkę z Golden Rose, wykończoną kredkę Pastel Tropics, Smashbox Primerizer, Maybelline Colossal, jakiś śmierdzący mini paletka z Sephory, dwie szminki z Astora, stary cień z Colourpop, który już mi się rusza cały, stara szminka z Oriflame, jakaś końcówka z The Body Shopu Mango, suchego szamponu z Batiste, peelingi z Ziaj, peelingi z Eveline, oleje. Po tym wszystkim jak zobaczyłam, ile rzeczy kupuję, ile pieniędzy, bóle za to wszystko, stwierdziłam, że muszę mieć pewien umiar i muszę <laughs> bardziej się ograniczyć, jeśli chodzi o to. Muszę powyrzucać starocie. Jakby każdemu radzę od czasu do czasu powyrzucać te wszystkie stare kosmetyki, które nam zalegają, które mówimy, że zużyjemy kiedyś tam, użyję na ważną okazję, bo jest to bardzo fajny produkt. No nie, on się po prostu psuje. Mając, no pewnie jakbym w tym momencie podliczyła skoro trzysta w zeszłym roku, no oczywiście jeszcze z cieniami pojedynczymi, powiedzmy z sześćset produktów, no mówię z cieniami pojedynczymi. To trzeba naprawdę sprawdzać wszystko po kolei. Więc w tym roku skupię się na tym, żeby bardziej wykończyć te produkty i będę się starała nie kupować aż tyle nowości, szczególnie na przykład z Bell, z Biedronki, bo one są mega tanie. Patrząc na to, jak podrożały ceny w Rossmannie, czy w Naturze, czy w innych drogeriach, a są na przykład co miesiąc nowe. Skupimy się po prostu na tym, co mam. Co Wy na to? Co Wy uważacie o takim podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego? No, ja powiem, że jestem załamana trochę, bo im bardziej ta liczba rosła tych wszystkich kosmetyków, tym ja bardziej byłam przerażona, bo jeszcze tak do końca października nie obliczałam, ile produktów stricte zakupiłam w danym miesiącu, tylko po prostu doliczałam sobie kwotę i ta kwota rosła. Jak w pewnym momencie było sześć tysięcy, to tak stwierdziłam, okej, kupuję przecież na promocjach. Ale jak ta kwota już urosła do dziewięciu tysięcy, a potem do tych dziesięciu, to już taki, pff, chyba trochę przesadzam. <laughs> Dajcie znać, co wy uważacie. Ja wiem, ja wiem, nie jestem beauty guru, nie dostaję paczek P R i mam dużo tego wszystkiego, ale to jest dla mnie, dla Was, dla nas wszystkich. To tyle na dziś. Na razie. Pa.